The announcement of our next president.
Ugh, total B S.
Of course, I'll be there live, giving you the real story as it unfolds. This has been G N N Sonia Sanchez reporting live.
Cześć, z tej strony Nina, na ekranie gra Droga dziewięćdziesiąt sześć i kontynuujemy naszą historię. To jest dalej odcinek pierwszy, czyli ja chyba coś zmaściłam. Spotkaliśmy tutaj tego pana, tu ten, okej, spoko. Jesteśmy przy granicy prawie, jeszcze dwie osoby nam zostały do odkrycia. Tu bandyci jacyś są, fajnie. Oj, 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 dało mi to popalić, nie? Ta piesza wędrówka. Ale... Walking in my shoes. To, to gdzie ja tu wlazłam i... Tam jest budka. A może zadzwonić po tę taryfę i...
Can you hear me?
What's that noise?
It's a bug messing with the connection. But don't worry, prepubescent Einstein here is gonna fix it.
Czy słyszę głosy chyba z tego gorąca?
You hear me now?
Nope, no change.
Help me a sec, homie? I got a bug I need to fix.
Jaki problem?
A small tech issue. No big deal. When it comes to bugs, homie here is exterminator numero uno.
Who are you talking to?
Don't sweat it, Mister U. It's just a hitchhiker.
Co?
Take this computer. I put a metal detector on it. Check the ground near the pole over there.
Serio?
Should be some hidden keys to open the box and reboot the line. Petriacom hides their keys like a dog hides a bone.
Gdzie mam iść? No i? Kop. Puszka. Co mam jeszcze znaleźć?
You find it yet?
Chyba jesteś śmieszny.
The key should be somewhere near the pole.
To nie jest takie proste.
Talk to me, dog!
Tu są same puszki. Stary, ty masz urojenia.
Hello? Hello?
It shouldn't be long now.
Już sam sobie polataj z tym. Moim zdaniem tu nie ma nic więcej. Znalazłam trzy puszki, kasetę. Nie wiadomo.
I still can't hear you.
Hold on, Mister U, hold on.
Masz klucz.
Nice, nice, fine, dog.
Co mam ci zrobić? Jak zresetuj linię? Gdzie? Co mam otworzyć? Jaką...
What you waiting for, Home Slice?
Szukam tego, co, o czym mówisz, bo za bardzo nie wiem, co mam. Tu nie ma za dużo, wiesz, artefaktów. To.
Thanks, dog. You hear me now?
I do, yeah.
So, as I was gonna say, the fake emitters are all in place. Should keep those pigs busy for a while.
Thanks, Alex.
O czym ty mówisz?
I put up some fake radio emitters to help the brigades.
Mhm. A jak to ma im pomóc?
They got an illegal radio broadcast. The fake emitters throw the cops off.
A.
I gotta run, Alex.
Wait, wait, my parents!
Sorry, kid. Now's not the time. We'll talk soon, okay? Promise.
Mhm.
Don't hang up! Home Slice, press the button again. Are you there?
On się rozłącza, rodzice nie żyją.
Too late. He's gone.
Hmm. Y, czytałam y, recenzję tej gry, że y, autor za bardzo w politykę wszedł i próbuje przeforsować jakieś swoje poglądy, ale negatywna recenzja z tego tytułu. I mówię, a no ale to jest kurde gra, tak? Jakiś tam pomysł jest, no i kurde bez przesady, żeby za coś takiego dawać negatywa, no.
Mister U basically hung up on me. Yeah, me too. I'm looking for info on my bio parents. They died when I was young, in the attack in eighty-six, but I haven't come up with much. Thanks. My mom, I mean my adoptive mom, said I might not find out anything, but I didn't believe her. Yeah, she does, but that's really all she knows. Come on, let's wait out the rain in the booth.
Znowu nie czytam. Boże, przepraszam, naprawdę nie wiem, czy powinnam to czytać, czy widzicie napisy. Wydaje mi się, że są wyraźne wystarczająco. Chcesz się tutaj schować w tej budce? A może ja zadzwonię po taksówkę i nas zabiją razem. Co ty na to?
Mm. Mam dwie puszki. Myślę, że coś na skupie coś?
I used to call her every week, but it's been a while, yeah.
Zadzwoń do niej. Powinieneś do niej zadzwonić. O, będę czytać.
Yeah, I guess you're right.
To ja sobie pójdę, wiesz? Nie będę ci tu y, y, nasłuchiwać. Pewnie nie odbierze.
Precinct twenty-two, Officer Fanny.
O.
Hello?
Alex? Is that you?
Yeah, it's me.
Is everything okay?
What do I say?
Po prostu zacznij mówić.
Everything's fine. I just wanted to check in.
Are you getting enough to eat? You are, right? And you can come back whenever you want. You know that.
Powiedz, że masz co jeść. Albo że nie jesteś gotowy, żeby wrócić.
I know, but I still have work to do.
I... I hope you find what you're looking for. I miss you, Alex.
Powiedz, że za nią tęsknisz.
I... I miss you too. Look, I should go.
Oh, already?
Powiedz, że niedługo zadzwonisz.
I'll call again soon. I promise.
I love you.
Bye.
Bye, baby.
No i fajnie, dzielny chłopak.
Come on. It's cramped in here.
No.
I feel better now. Thanks for encouraging me to call.
Spoko. E, najlepszy sposób na podróżowanie. Wiesz, jak przekroczyć granicę?
I don't want to escape myself, but I know a guy who knows a guy who knows a girl who crossed using some secret tunnels at the border.
A? Tak. No. Mhm.
Not gonna lie, change would be nice. Real nice. I still have a few things to clean up around here. By the way, there's a cereal bar in my bag if you want. You look hungry.
Pojadę busem chyba. Może busem przejedźmy się kawałek, bo
Suit yourself, Home Slice. And good luck on your journey, man. Hope you reach ninety-six.
zostaw sobie ten batonik, dzieciaku. Powodzenia. A ja mam... Co z tym busem? Tu.
Zapłać za busa. No i zostawiamy tego dzieciaka. Że faktycznie trzeba było pójść razem z nim. No dobra, następnym razem jakoś inaczej poprowadzę te rozmowy. Zobaczymy, co się wydarzy. Po prostu chciałam przeeksperymentować opcje dialogowe i co się stanie. Ja w ogóle ja nie mam konceptu, czy ja chcę uciekać, czy co ja chcę zrobić w, w tej grze. Tak na dobrą sprawę. Po prostu ja na razie ją poznaję i, i jeszcze chyba krótko był ten, krótkie to było, więc musimy jeszcze trochę pograć. Tak blisko. Odblokowano osiągnięcie. K dziewięćdziesiąt sześć. I co teraz? Nie drogą, tylko lasem? Będziemy szukać kanałów, czy... Kopnij. <laughs> Możesz kopać. Myślałam, że tylko... A, tylko to jedna jest kopalna. Ciekawe, w kogo walniemy. Nie będziemy musieli przepraszać. No ale czemu ja to robię? No i po zawodach. Serio? Już myślałam, że to jakiś tunel. No co dalej? No i, i, i zejść na dół. Co już cię oblał pot, że to po, że to po ciebie? Boże, gdzie ja mam iść? No chyba to nie są, to są niewidzialne ściany, więc generalnie nie mam za bardzo dużego pola manewru. O, jak ładnie. Piłka, piłeczka. Dobra, co dalej, bracie? Jakoś musimy się stąd wydostać, w sensie gdzieś dalej pójść. Ciekawe, czy można tak zgromadzić jakąś taką drużynę i iść jakby razem, przemieszczać się z tą dziewczyną, z tym chłopaczkiem. Ciekawa jestem, czy jest taka opcja, że jakoś tak poprowadzić opcje dialogowe, żeby być razem jako, jako, no, żeby wyruszyć w drogę, trzeba zgromadzić całą... Ufaj tylko sobie, napisz bunt, idź na wybory. Czy to jest to miejsce? Dodaj kamień. O kurczę, tam jest światło. Ale tutaj coś jeszcze jest. Mogę odpocząć. No nie jest jakieś mocno zmęczone. Takie przewrócone krzesło, to jakby ktoś nagle wstał i musiał uciekać. Zostaw pieniądze dla innych. Zostaw pieniądze. Zostaw, mam tylko tyle. Tylko tyle mogę zostawić, reszta zostaje na lody. Nie mam pojęcia, jak zakończę tu grę. <laughs> Nie, nie wiem, jaki będzie ending. To jest ponoć kilka... Czy ja się zawró... Moment, wróć. Nie, tę stronę. Nie, dobrze poszłam. Tak. Myślałam, że ja... No i to już po mnie, myślałam. Kanałami. Boże kochany, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Wyjdź i idź pieszo drogą. Znaczy to już już? To tu? Dobra, do granicy zero. Jesteśmy na granicy. No to lecimy dalej. I co mnie tu czeka? Ciekawe, czy będę miała jakieś podsumowanie moich decyzji i co zrobiłam źle, co powiedziałam źle. Okej. Przecież mnie nie przepuszczą przez granicę. Czy jak?
Snacks and drinks? Can I help you at all?
A, ale...
Psinka wróżka. Zanim wyjedziesz, przemyśl swoje życiowe decyzje. Ja wiem, ja to schrzaniłam, bo ja generalnie trochę się... Yy, słuchajcie telewizji.
Special ten-year commemoration of the collapse. There's some never-before-seen footage there.
Co spowodowało zawalenie?
I'm not much for conspiracy theories, normally. I hear there are incriminating government docs out there. If we could just get our hands on those.
Czyli to można znaleźć? Żartujesz. To pana stoisko?
Don't know whose stand it'd be if it wasn't.
No nie wiem, może pan się tutaj tylko najmuje.
Keep it down, kid. You want to get my wife and I busted?
Nie, ale chcę stąd wyjść. Oczywiście, że nie.
Can we trust you?
No.
Okay. You see that path on my left?
Okej.
Follow it and you'll find some people who can help you.
Po lewej twojej.
But you'll need cash.
No to fajnie wszystko.
I hope you find your freedom, kid. We'll be rooting for you.
Czyli nie wyrwę się. Czyli pójdę kapować, jak mnie stąd nie wypuszczą. Mam osiem dolców w kieszeni. Pewnie tam trzeba mieć sto dolarów, żeby się zacznę puszczać, kurde, kurde, nie wiem, z wiewiórkami. Myślałam, że mogę zeskoczyć. O, fajnie. Ciekawe, czy, czy to nie są smutni panowie.
Whoa, hold up there, kid.
Kim ty jesteś? Wyglądasz jak agent rządowy, kurde.
Not unless I let you. Maybe I won't. And why should I? Give me a good reason.
Nie, bo chcę przedostać się przez granicę.
Shoulda said so. Talk to my boss at the camp's entrance. She can hook you up if you got the dough.
No to mi nie pomoże, chyba że to jest moja koleżanka. Ta ruda. Miejmy nadzieję, ale to jest twoja szefowa, by była podejrzane. Cześć, to słychać.
Who wants to know?
Ktoś, kto chce przekroczyć, przekroczyć granicę.
Maybe I can help with that. The important word being maybe.
Mhm. Musisz mi pomóc, nie mam nic innego.
Fine. But this is against my better judgment. Just don't slow me down.
Ale co będziemy robić? Iść, biec? Jednak? Już? Tam jeszcze coś było dalej i znowu mnie rzuciło. Uwielbiam takie gry.
Okay, before we go farther, I'll need what we agreed on.
Y. Sukces. Może zejdziesz z sceny sukces.
Look, business has been good, so eh, I'll give you a discount.
I siedź po oczach.
Don't try me.
Nie mam czym zapłacić.
Then good luck with the guard. I'm out of here.
Dobra. Proszę zaczekaj.
Sorry, kid. You're on your own.
Dzięki. <laughs> Rozegrałam to koncertowo, prawda? Pieniądze zostawiłam, kurde. Bym miała, ona zeszła scenę, bym miała, gdybym nie zostawiła, bo chciałam być taka dobra.
Hey, don't be scared.
Co tutaj robisz?
I tried to cross. I guess my night vision is non-existent.
Chodź ze mną.
I was hoping you'd say that. Follow me. I know the way.
To wiem, który jest. To jest ten w czapce taki, no, był taki z profilu. No ale dobra, idziemy razem. Może tu więcej tych nastolatków jest. No ale okej. Chyba nie przeżyjemy tej trasy. Dobra.
That light ahead. I think it's a guard. Hope they can be bought.
Masz...
I'll follow you, if that's all right.
Ja nie mam pieniędzy. Spoko, tylko wiesz co, ja bym się wolała schować, bo ja nie mam pieniędzy, żeby... No dobra, trzeba z nim pogadać. Nie wiem, w naturze wolisz, czy jak? Mogę mu kasety dać. No stoję. Mamy pieniądze.
And?
Yy, możemy dobić targu dwadzieścia sześć procent. Sukces.
You're seriously trying to bargain right now? You got guts, kid.
Zawsze.
Fine, but this is as low as I go.
Proszę.
No way.
Proszę.
Hey, hope you have your running shoes on.
Bo to dobieganie jak to?
This is why. Two kids just got past me. They're trying to escape.
Run!
Get back here!
Gazem skurna strzela, no.
Get back here!
Ja nie wiem, mam, piszę, ale ja nie wiem, czy ja biegnę, bo gra nie wiem, nic nie instruuje po prostu. Namierzyli nas. No co? Aha, że do góry. Dobra, no kurde. Kurde, ale ja go nie wciągnę. Obróć łap. Kurde. Aha.
No i zastrzelili go. To był zły wybór, prawda?
Freedom.
Ja się wydostałam, ale chłopak zginął.
Nothing is more important, but there are many others in Petria still looking for it.
Chciałam go wciągnąć. Myślałam, że będzie, że wciągnie go. Ach. No zobaczymy zakończenie. Niezbyt dobre, prawda? Fatalne. Chociaż w sumie stanęło w ogniu. Hm.
And their journeys have only just begun.
Okej. No dobra, skończyliśmy y, pierwszą podróż. I co mi to dało? Aha, że mam po prostu tylko... Y, y, aha, odcinek pierwszy skończony, że tak powiem, odcinek drugi. To spoko. Fajna gra. Bardzo fajna. Nie ogarniam jej kompletnie, ale to nic. Więc to będzie tyle na dziś. Żałuję, że chłopaka jakby... Że nie poszliśmy dalej. Może tam dało się to jakoś obejść albo ci się schować, nie wiem. Albo byśmy ob- obaj zginęli. Tak więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.